No to... Szosie by musiał doliczyć. Nie bronił Mateusz sam na sam. Siedem minut. Dolicza sędzia główny do drugiej części. Mali chłopaki, kurwa. Fanatyczny dopik, niech się głośno się! Fanatyczny dopik, niech się głośno się! Toki bole Wisły, co spierają zawsze Cię! Toki bole Wisły, co zawsze Cię! My za barwy Wisły wciąż dzieramy swe! My za barwy Jedziemy na pełnej Każdy od Jedziemy na pełnej